Pudło było małe, więc do tego się nadawało.
Idziemy paczkę wysłać i wziąć kilka kartonów, bo parę rzeczy się sprzedało. <clears throat> Więc przyjrzymy od razu kartony. Zobaczymy, może coś fajnego w kartonach będzie. Prócz kartonów oczywiście. Nasz zapracowany paczkomat znów będzie pracował. Tak, zaczynamy. Nadal mam. Coś tu poskanujemy. Pik. Tam się skrzyneczka otwarła. Pusta. Prawie coś na końcu, jakaś kartka. Dalej. I kończymy. Ale jeszcze nie kończymy, bo jeszcze jest do odbioru paczka.
Ale teraz sobie
No, odbiorę materiały, będą od razu. Co my tu mamy?
pokazujesz to?
No, coś tam pokażę. I skrzyneczka się otwarła. Multiskrzyneczka. Mała paczuszka. O kurde, i duży kloc. Pomożesz? Bo to jest ciężkie.
No.
O panie. Multiskrytka. Tak, wyjąłem wszystkie. Kończymy. To teraz pudła. Klocek pod pachę. Folia stretch i taśmy.
Buty ktoś wyrzucił, no nie, chyba chuj.
Mhm. A czy ta na lampkę nie pójdzie?
Na lampkę może być, dobra.
No.
Czekaj, żeby...
Osa się zainteresowała moją kamerą. No to na razie położę, to ci przytrzymam.
Nie, sprawdzę.
Mhm.
Czekaj, może to się uda tak oprzeć.
No, tam wypełniacz jest ciekawy. Coś tu cofa.
O, co? No kurier.
DHL.
Jedzenie ktoś tam wyrzucił, kuźwa. Nie mam, żeby wykładkę zrobić, wiesz?
Mhm. Też nie ma. Jakie pudło potrzebujemy? Też nie ma.
No duże, no.
Też nie ma.
No to trzeba iść tam do naszego zobaczyć.
Iść dalej. Sprawdzimy tutaj, czy są jakieś pudła. Musi wejść lampion i czajnik. Lampion i czajnik. I fajnie jakby się czymś dało.
To jest takie nawet duże to pudło, wiesz?
O. Tylko takie nie wejdzie do paczkomatu. Trzeba by sztukować je.
Takim był telewizor chyba wysłany i on był paczkomatem wysłany.
Aha, no ale to wiesz, diabeł tkwi w szczegółach, trzeba pomierzyć.
No ja se to pudło i tak biorę.
Dobra.
Tu jest od razu do tego, do pakowania folia.
Jak wygląda mechanizm zamykania?
Co?
Nie jest mechanizm zamykania
To akurat nam
pralki. No to jak nie są.
Tu nas zamknie, to nie będę tak to łatwo mógł otworzyć.
Jak nie? Aha, kluczem trzeba będzie. Albo zatrzaskami.
O, jakieś plakaty.
To tworzę szerzej, bo faktycznie.
Co?
Tworzę szerzej, bo rzeczywiście jeszcze będzie.
Czekaj, bo patrzę, czy tu ma jakieś jedzenie znowu. Znowu ktoś nie wyżarł wszystkiego. Tak.
O, widziałem ją tam właśnie.
Dobra, nie ma nic więcej. Ja
Nic, żadnych wypełniaczy ciekawych.
no wypełniacz wziąłem sobie jakiś, ale teraz jeszcze mówiłeś, że pudło na zegar, tak?
Tak? Mhm.
To może do tego pudła wejdzie zegar. Tylko wypełniacz jeszcze by się jakiś przydał. To tam nie ma wypełniacza. Nie wiem, czy to wszystko. Tu jeszcze zostało nam tak, to do czajnik, dwa świeczniki, ta małe, co w środku jest świecznik i zegar, tak?
Mhm.
I nic więcej na razie chyba.
Mhm. Tak, tak, 3 paczki. Kartony też takie płaskie można brać, można je pognieść i powtykać pewnie.
No to tu masz taki zbiorczy.
Niewygodne dosyć, ale no.
Tylko on się sypie, ja nie wiem, czy on nie jest tu jakimś tym remoncie. Ale może takie coś, co?
Mhm.
No i dobra, nie wiem, zabrać to.
Mhm. Niełatwa jest taka wysyłka do zorganizowania. Kartony zazwyczaj ma się w domu i zazwyczaj są nie takie jak potrzeba.
No jak zwykle.
Ale na szczęście możemy brać ze śmieci.
Ze śmieci. Drugie życie kartonku.
Tak, jest to sposób polecany nawet ostatnio przez Allegra, firmy wysyłkowe i tak dalej. Używanie po raz kolejny kartonowych opakowań. Więc to robimy. Powinni nam licencję za to płacić, bo my zaczęliśmy wcześniej. Wypełniacze, nikt tego nie będzie brał pewnie, a się przydadzą do wypełnienia, do pogniecenia.
No to teraz tup, tup, tup. I paczuszkę trzeba przygotować. Telewizor Sony. Stał pod śmietnikiem. Nie wiem, czy to na wyposażeniu tego mieszkania tego pana, co tutaj sobie pomieszkuje.
Jeszcze pokażę, jest pilot.
No, oczywiście z pilotem. Cały zestaw, czysty, świeżo chyba wyniesiony. Ciężki jak diabli. I oczywiście zabieramy. Nikogo nie ma tutaj.
To jest podobny do tego, co znaleźliśmy, co się spalił, nie?
Mhm.
Przy włączeniu go pod agregat.
No w sumie tak. No, zabieramy do domu. Ciężki jak cholera. Wtaszczyłem. Działa. Ale chyba jest rozjechany trochę kinol, bo... Znaczy synchronizacje gdzieś rozjechane, bo ten obraz jest taki rozmyty. Więc nie wiem, czy będziemy się bawić w naprawianie. Pewnie nie.
Telewizor ma 20 albo 30 lat.
No. Długowieczny, więc generalnie pewnie... No, Trinitron, tak jak mówiłem. Więc kto wie, czy na odzysk nie pójdzie materiałów, surowców wtórnych. Mało kto taki kupi. Teraz jak już jest DVB-T2, to no wszyscy będą tylko kupować nowe.
Przeszkadza ci to?
Telewizor ma tylko złącz, eurozłącze i złącze antenowe. Więc nawet nie nada się za bardzo do konsoli.
Tu ma.
Ma z przodu?
Z przodu tak jak nasz ma.
A, ma z przodu. Dobra. Tam są.
Ma takie dziwne, głębokie jakieś.
Okej.
Więc włączony jest w ogóle? Bo on taki jest.
No bo go wyłączyłem. No teraz sobie zapamiętał. No więc zaraz się włączy. Zapamiętał stan włączony, teraz w uśpienie nie przeszedł. Pilot bez baterii, więc tak na szybko nie spróbujemy. Może się go da ustroić jeszcze, zobaczymy. Trzeba potestujemy.
Podłączyć by go trzeba było pod jakiś dekoder albo pod jakieś DVD, żeby zobaczyć, czy on w ogóle jaki ma obraz.
Tak, zobaczyć, bo może wtedy, no może łapie jakoś ładnie. Dobra, będziemy testować kiedyś tam. Kontrol. Standardowo idziemy na kontrol. Tu chyba nic.
To co już było, to jest.
Z tej płyty nie kojarzę. Ej, tu też nie ma nic.
Tego nie kojarzę tylko, ale nie wiem, co to jest w sumie.
Nie?
Jakieś worki. Wywieźli, nie?
A. Papiery też wywiezione. W końcu.
Nikt nie posprzątał śmieci.
Coś przybyło.
Mebelki, mebelki tylko. Ta skrzynka to ta, co ty wrzuciłeś na zachętę.
Co?
Tą skrzynkę to to, co ty na zachętę wrzuciłeś. Gaśnica tu jest to. Ale gaśnicy to nam nie przyjmą.
Nie, nie. Ale tu pewno są jakieś samochodowe rzeczy. Pewno, znając życie. O! A co to jest to? Jakaś końcówka do odkurzacza.
Mhm. Mhm.
O, tutaj są jakieś rzeczy, pa.
Wata, wełna ta taka metalowa.
Wełna metalowa.
Jak na druciak.
Dzbanek do filtracji wody. Uszczelki są nowe. O. Jest jakiś kabel chyba.
Kabel to jest, czy linka?
Nie wiem, co to, linka.
Tam jest kabel jakiś, widzę gdzieś.
Jest jakiś rozwalony przedłużacz.
Mhm. Przedłużacz jak ma kabel, to bierz, to sobie go obskurowuję i będziemy mieli miedziuchę. Ostatnio z tamtego wyciągłem, to tej miedziuchy było sporo nawet.
Tu jest reszta tego dzbanka.
Aha.
O.
Taki zwykły, nic.
Z Brity to jest.
Aha.
O, żeż ty. To jest już dobre. Cewka z telewizora.
O. No.
Albo z monitora.
No panie, to tak.
No to już jest wesoło.
Mamy gotowe. <laughs> Nie trzeba było wyciągać z telewizora. To ciekawe, ktoś zostawił telewizora, cewkę wyrzucił. To tak jakby odwrotnie zazwyczaj powinno być.
No zazwyczaj odwrotnie. A tam jest pewno choinka.
Aha. Albo trupek dziecka. <laughs> Nie, nie mówiłem tego. Trupek marzanny. Ale pistolet, no.
Na baterię to było chyba.
Paletki.
Paletki. No dobra, nic tu więcej chyba nie ma. Takie coś, nie wiem co to jest.
Rureczka.
Metalowa, aluminiowa.
Aluminiowa może, to jest taka ciśnieniowa, może być aluminium.
Tam to jest chyba choinka tak zawinięta w tym.
Tak, bo długie tam, coś w tamtym stylu. Zazwyczaj takie są choinki.
A, to ta gaśnica. <laughs>
No to mamy cewkę.
Mhm.
I mamy jakiś kabel kawałek.
Szczotka jest chyba, tak, manualna, nie ma elektrycznego silnika. No to i też coś tam się znalazło. Ceweczka fajna, bo mieć się gotową prawie, że wyjmie. Więc nie. Kusi mnie ostatnio coraz bardziej zebrać to, co już mamy i wysłać. A, to jest z pistoletu koszyczek.
Mhm.
Fajny koszyczek, weź, bo... A, pordzewiały.
Wylały się baterie do niego, to raczej nie.
Zgnity, to nie. Taki by pasował prawie do tego małego radia, takiego Anita, czy coś takie, te szare takie.
No wiem, ale to też musi być na wymiar dobrany, bo jak będzie niedobry wymiar, to nie wsadzisz go tam.
No. No tak, tak. Dobra.
Śmierdzi tu czymś, nie wiem, takim jakimś malowaniem albo...
To nie czuję, szczerze mówiąc, jakoś. No dobra. Zabrane, co miało być zabrane. Te blachy wielkie bierzemy.
A gdzie są?
No tu są te spralki takie.
A to nie, nie bierzemy tego.
Osłony.
To się nie opłaca, bo to stal.
No.
Ile? 10 groszy za to dostanie.
No.
To jak jesteśmy autem, jak będziemy jechać, to można wrzucić do samochodu.
Mm.
Najebane. Trudno.
Obraz widzę.
Obraz widzisz? I to nie jeden nawet. A co to jest tamto? Jakieś
Znowuż chyba ciężarek taki.
lampa na tym była, to kamień jest taki gruby, patrz.
O!
Widzisz coś ciekawego?
Jeszcze nie, tutaj jest zawalone wszystko. A tu widzę bardzo ciekawe, panie.
Co?
Bardzo ciekawe kolumnie. O kurwa, sprzętu jest, panie. Gramofon jest.
O kurwa!
Patrz, jakie radio.
Chodzę tam, chodzę tam.
Kasety.
Muszę tam wleźć. Radio jest, no. I to nie jedno, kuźwa.
Może nie trzeba będzie. Trzymaj.
Ale tam są jeszcze tu były też kasety, ale wysypały się.
Aha, o.
Widzisz?
Okej.
Wiesz co, może ja tam wlezę. To musi
Na bogato.
Musisz przylukać jakoś, bo jak się tu spierdylę, nie mam się jak tu spierdylić później.
No, po tych drzwiach to musisz uważać. Se je odsuń lepiej i wejdź tam niżej.
Twardo jest. Ja ci podam te rzeczy, jak z tego.
Mhm. A tam jest pudło po telewizorze 32-calowym. Trzeba będzie go zlukać.
Będzie go złapać.
Dobra, muszę odłożyć kamerkę.
Co ja mam? Ja mam tam auto niezamknięte.
No to się tyle rzeczy odzyskało. Dużo kaset. Jakieś radio. Tip top. Nie wiem, co to za radio. Tip top. 4 kolumny. Ten gramofon ma... W sumie raczej nie ma bocznej płyty. No, gramofon ma igłę. Jeszcze dwukasetowy. No i takich parę drobnych rzeczy.
Zobacz, jest metalowa lampa.
Jeszcze lampa jest?
No, pan przed chwilą przyniósł.
O, dobra. Metalowa lampa. No i dobra.
Patrz jaka.
Uła.
Trzeba by to nieść do auta już.
Mhm. To ja też coś biorę.
Powoli, poczekaj chwilę, ja tu zaniosę do auta.
Dobra. No tu
Przepraszam.
tak.
Panowie, tam jeszcze do lampy ja wyrzuciłem jeden element, jeżeli wam...
A to kolega wziął to...
Coś wam się to przydaje, czy coś jakiś...
No zbieramy jak się daje, to sprzedajemy.
Bo to jest podstawa tej.
Mhm. No widzieliśmy właśnie, że to jest ten...
Nie wiem, czy to chcecie, czy...
To zobaczymy, bo jak się udaje, to sprzedajemy w całości, jak nie, no to rozbieramy i na metale idzie.
Aha, okej, dobra. No to jakby coś tam.
Dobra, dobra, dzięki. Nie, to jest ta, właśnie ta podstawa od tej lampy.
Aha.
Pan mówił, że to jest od niej.
Aha. O kurwa, się to ciężko.
To marmurek pewnie, albo betonek. Marmurowe chyba. Ciężkie, co nie? Tam już nic nie ma. Okej.
Dobra, to ja noszę te rzeczy do samochodu.
Dobra. Więcej już chyba nic nie widzę ciekawego.
Coś będzie, co on coś jeszcze mówi.
Nie, nie, już nic. Dobra, to w sumie chyba wszystko.
Pan żołnierz zaproponował, to już mam.
Ja też myślałem, ale on tylko mówił chyba, że to jeszcze to do tej lampy coś. O, ten drut pójdzie. Aha, a, linka.
Najwyżej ceniona miedź. Co to za cudo. O, takie rzeczy. Jeszcze wziąłem drut, bo to jest linka, to jest ta najwyżej ceniona miedź.
Aha.
Praktycznie. Jedna z najwyżej. Weszło wszystko do biednego Forda. Jeszcze z resztką poprzednich.
Tylko teraz jest pytanie,
I wielka, ciężka podstawa. O. Jakie pytanie?
gdzie my to jedziemy zawieźć?
To dobre pytanie. Jedna z kaset już działa, ha, ha, ha. No, mamy takie radio. Przeglądamy, ja nie nagrywam. Rozbita żarówka lampki, w lampce jest bateria.
To jest ta taka z kolorami, no.
Z filtrami, co nie? No, bez żarówek.
W tym jest...
Ale ostatnio gdzieś żarówki znalazłeś.
Żarówki gdzieś znalazłem ostatnio.
Więc ona będzie sprawna. Patrz, czyściutka jeszcze.
Zobacz, czyściutka jest.
Żadna bateria się nie wylała w niej.
A w tej jest bateria, ale ona już jest wylana, ta bateria. No zobacz, jest już tak spuchnięta.
Ale nie wylana chyba, nie przeżarła.
Tu jest taka jakaś wylana.
Tu trochę, no. Start. Były kiedyś takie, no.
No.
No były, były.
No nie świeci.
No, wykipiana całkiem.
No. Weźmiemy je?
<coughs> Mhm.
A resztę to można tu zostawić. No to jest chyba ebonitowe nawet.
Rączka od jakiegoś noża, pilnika, czegoś, nie wiem.
Od czegoś, no. To na razie zostawiamy.
Mhm. Tu chyba nic więcej z aluminium nie ma. Tylko ten trzonek żarówki chyba mówiłeś aluminiowy, co nie?
Tak, ale to
One są. Ale to.
nie ma wartości.
Mhm. I zbiory poprzednie jeszcze. I jeszcze raz na zakończenie dnia nawiedzamy śmietnik, sprawdzić, czy coś nie przybyło, coś się nie zmieniło.
Nawiedzamy. Śmietnik. Czy coś nie przybyło? Kojarzysz to? Bo ja tego nie kojarzę. Może źle przeglądałem ostatnio. No, jakieś zabawki tu były. Dobra, to chyba nic tu nie ma więcej.
Nic. Jeszcze kontener. Gdzieś się niesie dym. Przyszła jesień, zaczęła się <coughs> tradycja narodowa w kraju.
Nie ma nic.
Palenie wszystkich syfów. A co to za syfy? To ty takie zrobiłeś?
Chyba tak, rozgrzewałem wszystko.
A fakt. Było coś takiego. No.
O czym oni gadają?